Najwięksi zdrajcy w historii El Clasico. Było ich aż trzydziestu siedmiu. Piłkarzy, którzy mieli odwagę albo bezczelność zagrać po obu stronach barykady. El Clasico. Nie mecz. To wojna. To ideologia, historia, polityka, duma i nienawiść w jednym momencie. A ci ludzie przeszli przez sam jej środek. Pierwszy, którego nie da się pominąć. Luis Figo, kapitan Barcelony, idol Katalonii, a potem symbol zdrady. Kiedy wrócił na Camp Nou w barwach Realu, w jego stronę poleciała świńska głowa. Nie metafora, rzeczywistość. Ronaldo Nazario, fenomen. W Barcelonie magia, w Madrycie tytuły, dwa kluby, dwa światy, jedna legenda. I jedno nazwisko, którego nie da się przypisać do jednych barw. Następny Samuel Eto'o. Real go nie chciał, więc odszedł do Barcelony i tam stał się koszmarem królewskich. Gol za golem, tytuł za tytułem, nie zdradził, zemścił się. A wcześniej Luis Enrique, Ricardo Zamora, pionierzy, którzy pokazali, że w El Clasico to więcej niż piłka, to teatr nienawiści i podziwu. Mecz, który potrafił zniszczyć reputację albo stworzyć legendę. Dla jednych zdrajcy, dla innych bohaterowie. A dla historii po prostu ci, którzy odważyli się przejść na drugą stronę świętej wojny. A ty komu byś wybaczył zmianę barw, a komu nie? Daj znać w komentarzu i zostaw follow. Dzięki.